Witam was w następnym odcinku Fallout. Eee, co tam było? Przerobimy sobie wszystkie ogony na odtrutkę. W tym celu polecimy sobie do Razlo, miejscowego lekarza w cienistych piaskach. I on będzie miał... <clears throat> On nam przerobi ogony na odtrutkę, tak. W ten mniej więcej sposób. No. Spoko. I tak sobie przerobię wszystkie ogony. W tym celu i on musi mi je oddać. No, problem w tym, że musi być dzień. sto trzydzieści dziewięć dni do znalezienia hydroprocesora. Zajebiście. Znowu trzeba czekać dzień. No. I znowu noc. Dawaj ogony, Jan. Przerabiamy wszystko na... Mamy jeszcze jakiś ogon? Jeszcze jeden jest. Trzeba czekać.
Do następnego dnia. Dobra, i to by było na tyle w cienistych piaskach jak na razie. Będziemy sobie lecieć do... I cóż, mamy linę, czyli warto by było... Teraz możemy skoczyć wreszcie do osiem odtrutek, ale zajebiście. Teraz możemy skoczyć do krypty piętnastej. Hmm. A ty, gościu, masz w ręce jakąś lepszą broń. Tak mi się zdaje? Hmm. Kradnij. A mniejsza o to. Jeszcze jedną istotną rzecz przegapiłem. Na tej szafce, w tej, na tych półkach są dwa rodzaje amunicji. Śrut i amunicja pięć przecinek pięćdziesiąt sześć. Ta amunicja pięć przecinek pięćdziesiąt sześć F M J jest wypośrodkowaną amunicją pomiędzy amunicją nieprzeciwpancerną a przeciwpancerną, czyli taka pół na pół. Jeszcze nie mamy wprawdzie broni do tej amunicji. Hmm. Ustalę sobie szybki zapis. Spoko. I ten gość ma w łapach jakiś, jako, jakiś, jakąś lepszą zabawkę. Ale mniejsza o to. Dobra. Lecimy sobie do krypty. O, odblokowywało, odblokowało się fajnie. Jakieś nowe lokacje, bo... Ale my lecimy do krypty piętnastej.
I możemy od razu do jaskini wejściowej. Nie musieliśmy do tej studzienki włazić. Nie. Więc będzie ok. Szybki zapis sobie strzelę. Tu trzeba użyć tej liny. W tym szybie wentyla-, w tym szy-, w tym szybie windy. No i proszę, jesteśmy na niższych poziomach krypty piętnastej. I szczurki. I świnioszczurki. Nowy przeciwnik. Świnioszczur. Jan, bierz się za nie. Jak go kopnął. To było dobre. Kurczę, podszedłem do szczura. Tak niebezpiecznie. A ty, Ian, będziesz marnował amunicję? Poczekajcie, wezmę, zrobię tak. Hmm, kradnij. Albo mniejsza z tym, niech se marnuje tą amunicję na te szczury. Kurczę, w sumie to jest jeden... Jeden ciul tam. O skur... No fuck. Mogę go tak kopać w nieskończoność chyba. Dobra, nie. Ja też sobie pomarnuję amunicję. W takim razie.
A masz! I szczur nie żyje. Zasrane szczury, no. Wow. A tu coś głazami zasypane. Amunicja pięć przecinek pięć, pięć przecinek pięćdziesiąt sześć F M J. I on zabij tego szczura, bo ja się boję, kurwa. Dobra. I kolejny szczur. Jeb, z pistoletu w czoło. <laughs> Marnotrawstwo amunicji. No gdzie? Jeszcze mnie zranił. Skurczybyk. Co tu jest? pięć przecinek pięćdziesiąt sześć F M J. Dobrze, trochę tego będzie. <laughs> Usuwanie szczurów. O, i mamy linę i lepszy pancerz. Nareszcie. Coś konkretniejszego. Pyk. Zwiększyły nam się trochę odporności i oczywiście klasa pancerza również. I to jest skórzana kurtka. Czarna, ciężka skórzana kurtka w komplecie ze spodniami. Wyglądasz w niej prawie jak twój ulubiony aktor Max Gobson w roli szalonego Mela Kamińskiego. Zajebiście to. Nie Gobsona, tylko Gibsona.
I oczywiście chodzi o Mad Maxa i Maxa Katańskiego. Katański. Dobrze mówię? A przy okazji Mad Maxa to wychodzi nowy Mad Max. Produkują nowego Mad Maxa. Czwartą część. No powiem wam, że Mad Max cztery może być przy dzisiejszych możliwościach komputerów i w ogóle dzisiejszych możliwościach kręcenia filmów. W ogóle słyszałem, że to ma być w technolo- standardowo już w technologii trzy D, jak to dzisiaj. I kolejny szyb windy i złazimy sobie na dół. I od razu świniak. Te kwatery mieszkalne krypty, standardowy wzór z czasów przedwojennych. Yeah. Fuck. Jaki szczur. Więc powinien być fajny ten nowy Max. No, czytałem komentarze, że tam bez Mela Gibsona to już nie to samo, ble ble ble. Ale ja na to nigdy nie patrzyłem, że ten aktor to już jest dziesięć milimetrów A P, zajebiście. Że musi być ten sam aktor, który był zawsze, prawda? Także przy dzisiejszych możliwościach, no, Max, Mad Max może być zajebisty. Kurwa, sam się zraniłem, no. Co ja narobiłem? Twoja postać chętnie nie buduje i ma okale- okaleczoną prawą rękę. Fuck. A, bo świniak tu idzie. Świnioszczurki. Patrzcie. Mam okaleczoną prawą rękę. Fuck. Czyli moje wszystkie Czyli wszystkie przedmioty, które będą się znajdowały tutaj, będą gorzej skuteczne, tak? Mm, to znaczy mniej skuteczne. Co jest w tych szafkach? Dynamit, zajebista sprawa i dwa granaty odłamkowe, oczywiście. Naturalnie. A tutaj? O! Pistolet maszynowy dziesięć milimetrów. Pistolet maszynowy dziesięć milimetrów jest, jest tym samym czym zwykły pistolet, tylko że ma jeszcze możliwość strzelania serią, a to jest trochę lepsze. Zajebiście. Będziemy sobie naparzać w późniejszych etapach gry, tylko że muszę znaleźć trochę więcej, troszkę więcej amunicji. Zabij ich, Ian, bo ja tu nie wyrobię. Już? Fuck! Fuck! Uważaj, Ian. No, jako tako poszło. Tutaj leży na ziemi. O, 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 o. Udaje ci się stwierdzić, że centrum dowodzenia zostało pogrzebane pod tonami skał. Musisz poszukać procesora gdzieś indziej. Zdobywasz pięćset punktów doświadczenia. I tu leży na ziemi łom. O ile się nie mylę, to łom służy do otwierania różnych zamków, drzwi i takich tam. Oraz do rozwalania łbów. Pyk. Dobra, jeszcze, jeszcze trochę szczurów zostało. Tu jest jakiś większy. Większy kretoszczur. Fuck. Jaki mocny.
Twoja postać traci dwa P W. Pyk. Kurcz. Padł. To był większy kretoszczur, tamten był mniejszy, który był przed wejściem do krypty piętnastej, jeśli pamiętacie. <laughs> Ale nie no, kaleczyłem sobie lewą rękę, prawą rękę. Fuck. To był pech. Myślałem, że już tego szczura nie zabijesz, Ian. O, a to jest, co jest? Wygląda na to, że w tym pomieszczeniu nie ostało się praktycznie nic wartościowego. No gro. To, czy tu nie ma nic wartościowego, to ja sam muszę stwierdzić, prawda? Wszystko tutaj dokładnie przeszukamy i zobaczymy, czy tu nie ma nic wartościowego. Ian, ratuj mnie przed szczurem. A masz! Eee, tu jest jakaś szafka. Uuu. Amunicja F M J. Magnum czterdzieści cztery, no prawo. Brawo, brawo. Nic wartościowego. Aby na pewno? Czy aby na pewno? Leć tu jeszcze, Leno, bo muszę coś sprawdzić. Tu się trzeba mocno rozglądać. Czy tu naprawdę nic nie ma? Dobra, nic. Jeszcze coś fajnego powinno tutaj być. No i jest, świnia. Świnioszczurek. Patrz szybko.
Ja pierdzielę, jeszcze szczur. Yeah, ale go rozkwasiłem na ziemi. O, a tu co jest? Podręcznik pierwszej pomocy. Oczywiście zwiększa nam umiejętność pierwszej pomocy. Taka książeczka, zaraz wam pokażę. Widzicie? Szczur! Nawet Seleno nieźle radzi z tą okaleczoną prawą ręką. Dobra, i okazało się, że dupa, nie znajdziemy tutaj hydroprocesora i musimy wracać. No to wracamy, nie? Te komputery wszystkie są tu zniszczone totalnie, więc nie znajdziemy nic tutaj już. Wyłazimy stąd. I jan dalej. No i co? Teraz warto by się kierować. Ja będę zawsze robił coś takiego, że będę do kolejnej lokacji się kierował takiej, jakiej, taka jaka jest tutaj zaznaczona po prawej stronie. Więc lecimy do Złomowa, nie? Ciekawe ile dni nam zostanie. I jesteśmy w Złomowie. Junktown. Brama. No i Złomowo to jest moje ulubione miasteczko. Zobaczcie te zajebiste wraki samochodów poustawiane jako mur. Zajebista sprawa, ale... Hmm. Dobra, wiecie co? Kończę ten odcinek i zapraszam was na następny. Trzymajcie się, cześć. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku.